Siemaneczko, ja jestem aseczeQ, witajcie. Critical Pass jest sezon 30. I tak jest już pass i jest i ten Balisong The Great White, o którym możecie wiedzieć, Rekinek i Valkyrie SG551 na 30 poziomie. Ale lecimy od początku. Pierwszy skin MPX. Taki o, czarno-złoto-biały. Standardowa skrzyneczka. 100 kredytów granat. Emblemat. 100 kredytów i skin, którego kurde nie pokażę wam, bo kredyty. Dobra, odbiorę, to już trudno. A, nie mogę odebrać, bo muszę najpierw granat, no tak. Więc trochę sobie odbierzemy rzeczy. Jeszcze 400 kredytów i będę mógł pasa kupić, więc fajnie, fajnie. Też Valkyria Uratio, spoko. Ładne skiny, kurde wam powiem. Jak chcecie więcej, oczywiście łapka w górę, subskrybujcie kanał, zapraszam do wspierania kanału. Teraz na ekranie wyświetlają się aktualni wspierający, wielkie dzięki za wsparcie. To pomaga w filmach, a tak dokładnie to w rzeczach do tych filmów kupować. Zbieram sobie też na kamerkę nową, więc każde wsparcie się przyda. Dobra, mój klan, dalej są dwie osoby tylko. Skrzynkę, dobra, pas, co ja w ogóle robię? 100 kredytów, standardowa skrzyneczka, 100 kredytów. Emblemat Tyrfing, chyba tak się czyta. Smoke, Warcry, ale takie złote, ładne, kurde wam powiem. M14 Hell, przez jedno L. Taki se. 100 kredytów, emblemacik kolejny. XD Valkyria. Fajne są te Valkyrie, w sumie wam powiem. Momentum. AR-15, więc pierwszy skin do AR-ki, 100 kredytów. Flashbang Warcry, no. Premium skrzyneczka, P90 Hell i Rose ARK. 100 kredytów, standardowa skrzyneczka, emblemat i AK. Genji, Gengineer, nie wiem, nevermind. No chyba fajny się wydaje.
Tier 5 skrzyneczka, 100 kredytów. FP6 Yggdrasil, dokładnie tak. Tier 3 skrzyneczka, 200 kredytów. Tier 4 skrzyneczka, Desert Eagle, a po prostu Deagle, bo to nie Counter Strike, no tak. I też Yggdrasil, więc kozak. Valkyria M4, Emblemacik Austrii i 100 kredytów. I ostatni ten Balisong The Great White i Valkyria. Więc to by było na tyle z tego pasa. Nowy tryb jest, jeszcze nie ma. Mapy chyba nowej też nie ma. Nie było aktualizacji, więc raczej nie dodali jeszcze. Ale jest Critical Pass, więc mam zamiar za niedługo odpalić streamka, więc każdy zostawia subika na YouTubeku, pojawi się stream i będzie wbijane pasa. Jeszcze 24 poziomy mi zostały, więc powolutku to wbijemy. Taki szybki informacyjny film. Druga informacja, no jest ten Lucky Spin, nie wiem, czy wiecie. Northwind są rękawiczki i Karambit Veglas, więc całkiem fajnie. Ładne, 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 ładne skinki. Fioletowy, białe. Aug, Digielek, Rakcherd, czy jakoś tak, dokładnie, poziom czwarty. Smoki, Nejdy i Flash. Wszystko powiedziałem w innej kolejności niż pokazałem, ale nieważne, nie zwracajcie na to uwagi. Snow Rush, wszystko w skinach Snow Rush. Emblemacik, emblemacik drugi i M-ki jeszcze nie pokazałem. Sunscalp. I to by było na tyle. Na pewno wbiję cały pas i będzie od opening jak za dawnych czasów. Kto pamięta, może napisać pamiętam, to przypnę mu serduszko. I co? To by było chyba na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie w tym szybkim filmie. Chcecie więcej, oczywiście łapkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze, żeby YouTube trochę z powrotem moje filmy zaczął częściej udostępniać. I żeby ludzie ich nie przegapiali, to będzie fajnie.
Pamiętajcie o tym subiku z dzwoneczkiem, bo naprawdę łatwo przegapić filmy. O, taką mam tapetę, dokładnie tak. I co? Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.